Być może nie masz problemu z graniem w gry wideo czy przeglądaniem mediów społecznościowych na telefonie. Właściwie nie mam wątpliwości, że mógłbyś siedzieć przed ekranem i zajmować się tymi czynnościami przez 2 godziny lub nawet dłużej, nie tracąc skupienia. Ale co z półgodzinnym uczeniem? Och, to może być zbyt trudne. A może przeznaczenie kolejnej godziny nad własnym biznesem? Brzmi mało kusząco. Mimo że logicznie wiesz, że nauka, ćwiczenia, rozwijanie własnej firmy czy inne produktywne zajęcia przyniosą ci korzyści w dłuższej perspektywie, wciąż wolisz oglądać telewizję, grać w gry wideo i przewijać media społecznościowe. Można by argumentować, że to oczywiste, ale dlaczego więc to robisz? Jedna czynność jest łatwa i nie wymaga dużego wysiłku, podczas gdy druga jest trudna i wymaga od ciebie zaangażowania. Ale są ludzie, którzy zdają się nie mieć problemu ze stałym uczeniem, ćwiczeniem czy pracą nad swoimi projektami pobocznymi. Rodzi się pytanie, dlaczego niektórzy ludzie są bardziej zmotywowani do podjęcia trudnych zadań? I czy istnieje sposób, aby uczynić trudne rzeczy łatwiejszymi? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy przyjrzeć się bliżej dopaminie. Dopamina często jest uważana za molekułę przyjemności, ale to nie do końca jej rola. Dopamina sprawia, że pragniemy rzeczy i to pragnienie daje nam motywację do działania. Jeśli nie jesteś pewien, jak potężna jest dopamina, pozwól, że przedstawię Ci kilka eksperymentów, które przeprowadzili neurobiolodzy na szczurach. Naukowcy wszczepili elektrody w mózg szczurów. Za każdym razem, gdy szczur pociągał za dźwignię, badacze stymulowali system nagrody w mózgu szczura. Rezultatem było to, że szczury rozwijały tak silną ochotę, że ciągle pociągały za dźwignię. Przez godziny. Szczury odmówiły jedzenia czy nawet snu. Po prostu nie przestawały naciskać na dźwignię aż do wyczerpania. Ale potem proces został odwrócony. Badacze zablokowali uwalnianie dopaminy w mózgu obszaru odpowiedzialnego za nagrody. W rezultacie szczury stały się tak ospałe, że nawet wstawanie, aby napić się wody, było niewarte wysiłku. Nie jadły, nie chciały się męczyć, nie pragnęły niczego. Można powiedzieć, że szczury straciły wszelką wolę życia. Jednak gdy jedzenie było umieszczane bezpośrednio w ich ustach, szczury wciąż jadły i cieszyły się jedzeniem. Po prostu nie miały motywacji, by same wstać i to zrobić. Można by pomyśleć, że to pragnienia jedzenia czy picia napędza nas do zdobywania jedzenia czy picia, ale także tutaj odgrywa kluczową rolę dopamina. Te eksperymenty na szczurach mogą być ekstremalne, ale podobne efekty działania dopaminy można zaobserwować u ludzi w codziennym życiu. Faktycznie, mózg opracowuje priorytety głównie na podstawie tego, ile dopaminy się spodziewa. Jeśli aktywność uwalnia zbyt mało dopaminy, nie będziesz zbyt zmotywowany, aby się za nią zabierać, ale jeśli aktywność uwalnia dużo dopaminy, będziesz zmotywowany, aby powtarzać ją wielokrotnie. Jakie zachowania uwalniają dopaminę? Każda aktywność, w której przewidujesz potencjalną nagrodę, uwalnia ją. Ale jeśli wiesz, że dana aktywność nie przyniesie natychmiastowej nagrody, twój mózg jej nie uwalnia.
Na przykład zanim zjesz swoje ulubione jedzenie, twój mózg uwalnia dopaminę, bo przewidujesz, że jedzenie sprawi ci przyjemność, nawet jeśli w rzeczywistości sprawi ci gorzej. To dlatego twój mózg nawet nie przejmuje się, czy aktywność z wysokim poziomem dopaminy jest dla ciebie szkodliwa. Po prostu chce więcej. Stereotypowym przykładem jest osoba uzależniona od substancji. Wie, że to, co robi, nie jest dobre dla niej, ale jedynie pragnie uzyskać więcej tej substancji. Oprócz uzyskiwania uczucia odurzenia, takie substancje uwalniają nienaturalne ilości dopaminy, co sprawia, że pragniesz ich jeszcze bardziej. Oczywiście należy zauważyć, że prawie wszystko uwalnia pewne ilości dopaminy. Nawet picie wody, gdy jesteś spragniony, robi to, ale największe uwalnianie dopaminy występuje, gdy otrzymasz nagrodę losową. Przykładem może być granie na automacie do gier w kasynie. Nawet jeśli do tej pory traciłeś tylko pieniądze, oczekujesz ostatecznie większej nagrody. Po prostu nie wiesz, kiedy to się stanie. A w dzisiejszym społeczeństwie cyfrowym zalewamy nasze mózgi nienaturalnie wysokimi ilościami dopaminy na co dzień, nawet o tym nie wiedząc. Niektóre przykłady zachowań o wysokim poziomie dopaminy to przewijanie stron społecznościowych, granie w gry wideo, oglądanie stron dla dorosłych. Oczekujemy nagrody za każdym razem, gdy się tym zajmujemy. Dlatego ciągle sprawdzamy telefony, oczekując na wiadomość czy inne powiadomienie, a wiemy, że ostatecznie je dostaniemy. Stajemy się jak te szczury ciągnące za dźwignię, starając się uzyskać nowe doznanie dopaminy. I możesz pomyśleć, no cóż, co z tego? Przecież to nie szkodzi mi w żaden sposób, ale mylisz się. Nasze ciała posiadają system biologiczny zwany homeostazą. Oznacza to, że nasze ciało lubi utrzymywać wewnętrzne warunki fizyczne i chemiczne na zrównoważonym poziomie. Gdy występuje nieprawidłowość, nasze ciało się do niej przystosowuje. Przytoczę Ci przykład. Gdy jest zimno na zewnątrz, nasza temperatura ciała spada. W rezultacie zaczynamy drżeć, aby wygenerować ciepło i podgrzać ciało. Jednak gdy jest gorąco na zewnątrz, temperatura naszego ciała rośnie, a my zaczynamy pocić się, aby pozbyć się części tego ciepła. W zasadzie nasze ciało dąży do utrzymania temperatury około 37 stopni Celsjusza, niezależnie od warunków zewnętrznych. Ale istnieje jeszcze jeden sposób, w jaki homeostaza objawia się, a mianowicie przez tolerancję. Na przykład osoba, która rzadko pije alkohol, bardzo szybko się upija, ale osoba, która regularnie pije, musi wypić więcej alkoholu, ponieważ jej ciało wykształciło tolerancję. W zasadzie potrzeba coraz więcej alkoholu, aby ją upić, ponieważ stała się mniej wrażliwa na jego działanie.
I to samo dotyczy dopaminy. Twoje ciało próbuje utrzymać homeostazę, więc reguluje receptory dopaminy. W zasadzie twój mózg przyzwyczaja się do wysokich poziomów dopaminy, a te poziomy stają się twoim nowym wskaźnikiem, co prowadzi do rozwoju tolerancji na dopaminę. To może być ogromny problem, ponieważ rzeczy, które nie dostarczają ci tyle dopaminy, przestają cię interesować, a trudno jest się do nich zmotywować. Stają się one nudne i mniej zabawne, ponieważ nie uwalniają tyle dopaminy, co te, które to robią w dużych ilościach. Dlatego ludzie wolą granie w gry wideo czy przeglądanie internetu w porównaniu do nauki czy pracy nad własnym biznesem. Gry wideo sprawiają, że czujemy się dobrze i komfortowo, ponieważ uwalniają dużo dopaminy. Niestety trudna praca czy czytanie uwalniają ją w mniejszych ilościach. To jedno z powodów, dlaczego osoby uzależnione od substancji, które próbują rzucić, mają trudności z dostosowaniem się do normalnego życia. Ich tolerancja na dopaminę jest tak wysoka, że normalne życie nie jest w stanie zaspokoić jej poziomu. Stają się jak te szczury z poprzednich eksperymentów, które nie mają motywacji do niczego, jeśli nie ma wystarczającej ilości uwalniania dopaminy. A nie dotyczy to tylko osób uzależnionych od substancji. Ludzie uzależnieni od gier wideo, mediów społecznościowych czy stron dla dorosłych doświadczają tego samego. Gdy tolerancja na dopaminę stanie się zbyt wysoka, po prostu nie są w stanie cieszyć się zachowaniami o niskim poziomie dopaminy. I to prowadzi do pytania, czy istnieje coś, co można zrobić, aby temu zapobiec? Odpowiedź brzmi, musisz przeprowadzić detoks dopaminy. Teraz pewnie już masz pojęcie, jak będzie wyglądał detoks dopaminy. Będziesz rezerwować jeden dzień, w którym unikniesz wszystkich silnie stymulujących aktywności. Przestaniesz zalewać swój mózg dużymi ilościami dopaminy i pozwolisz receptorom dopaminy na regenerację. Przez cały dzień będziesz starał się nie mieć zbyt dużo przyjemności. Nie będziesz korzystał z internetu czy żadnej technologii, takiej jak telefon czy komputer. Nie będziesz słuchał muzyki. Nie będziesz masturbował się ani jadł śmieciowego jedzenia. W zasadzie usuniesz wszystkie źródła zewnętrznej przyjemności na cały dzień. Przyjmiesz nudę i uwierz mi, będzie jej sporo. Możesz jednak wykonywać następujące czynności. Pójdziesz na spacer, będziesz medytować i będziesz sam na sam ze swoimi myślami. Zastanowisz się nad swoim życiem i celami. Zapiszesz wszelkie pomysły, jakie dostaniesz, ale nie na komputerze ani na telefonie, a na fizycznym kawałku papieru. Wszystko to może wydawać się dość intensywne, ale jeśli chcesz uzyskać radykalne rezultaty i chcesz je uzyskać szybko, musisz podjąć radykalne działania. Teraz pewnie zastanawiasz się, dlaczego w ogóle miałoby to działać. Możesz to sobie tak wyobrazić. Przyjmijmy, że zawsze jadłeś w najlepszej restauracji w swoim mieście. W rezultacie te wyszukane posiłki stały się twoim nowym normalnym. Gdyby ktoś zaoferował ci miskę zwykłego ryżu, prawdopodobnie byś odmówił. Po prostu nie smakowałaby tak dobrze jak twój zwykły posiłek w restauracji.
Ale jeśli nagle znajdziesz się na bezludnej wyspie i będziesz głodować, nagle ta miska zwykłego ryżu nie wydałaby się taka zła. I to właśnie robi detoks dopaminy. Głodzi cię z wszelkich przyjemności, których zazwyczaj doświadczasz, a z kolei sprawia, że mniej satysfakcjonujące czynności stają się bardziej pożądane. Mówiąc prościej, detoks dopaminy działa, ponieważ nudząc się, nudne rzeczy stają się bardziej zabawne. Jeśli nie chcesz podejmować tak radykalnych działań i głodzić się z wszelkich przyjemności, możesz przeprowadzić mniejszy detoks dopaminy. Wybierzesz jeden dzień w tygodniu, w którym będziesz całkowicie powstrzymywać się od jednego z działań o wysokim poziomie dopaminy, cokolwiek to za działanie mogłoby być. Czy to sprawdzanie telefonu cały czas, granie w gry wideo na komputerze, nadmierne oglądanie telewizji, jedzenie śmieciowego jedzenia, oglądanie internetowej treści dla dorosłych. Nadal możesz robić inne rzeczy, ale to jedno działanie jest zabronione. Tak, poczujesz się lekko znudzony, ale o to chodzi. Chcesz pozwolić receptorom dopaminy na regenerację po nienaturalnie wysokim uwalnianiu dopaminy w twoim mózgu, a nuda skłoni cię do robienia innych rzeczy tego dnia, rzeczy, które normalnie byś odkładał, ponieważ nie uwalniają tyle dopaminy i dlatego, że się nudzisz, łatwiej je zrobisz. Oczywiście, unikanie działań o wysokim poziomie dopaminy od czasu do czasu jest dobre, ale idealnie powinieneś całkowicie unikać tych działań lub przynajmniej robić je jak najrzadziej. Zamiast tego chcesz przypisywać więcej dopaminy rzeczom, które faktycznie mają cel, a moje doświadczenia pokazują, że twoje obecne działania o wysokim poziomie dopaminy mogą służyć jako nagroda dla wykonanej trudnej pracy. W skrócie możesz użyć działania o wysokim poziomie dopaminy jako nagrody za ukończenie trudnej pracy. To dokładnie to, co robię. Śledzę całą trudną pracę o niskim poziomie dopaminy, jaką wykonuję. Sprzątanie mieszkania, tworzenie filmów, czytanie książek, ćwiczenia. Po ukończeniu określonej ilości trudnej pracy nagradzam się pewną ilością działania o wysokim poziomie dopaminy. Na koniec dnia kluczowe słowa to po ukończeniu i na koniec dnia. Jeśli zanurzysz się od razu w aktywność o wysokim poziomie dopaminy, nie będziesz mieć ochoty na pracę o niskim poziomie dopaminy. Po prostu nie będziesz wystarczająco zmotywowany. Dlatego zawsze zaczynam od trudnych rzeczy, a potem pozwalam sobie na korzystanie z działań o wysokim poziomie dopaminy. Dla przykładu, za każdą ukończoną godzinę pracy o niskim poziomie dopaminy nagradzam się 15 minutami działania o wysokim poziomie dopaminy na koniec dnia. Oznacza to, że przez większość dnia wykonuję trudne zadania, które mnie rozwijają, a na koniec dnia pozwalam sobie na relaks przy działaniach o wysokim poziomie dopaminy. Działa to tak, jakbyś mówił sobie, dobra, przepracuję tę godzinę nad tą trudną rzeczą, a potem zasłużę sobie na odrobinę przyjemności. A potem zasłużę sobie na te 15 minut. Działa to jak nagroda za trudną pracę.
Więc czy powinieneś całkowicie unikać działań o wysokim poziomie dopaminy? Nie, wcale tak nie twierdzę. Nie ma nic złego w tym, aby się zrelaksować i cieszyć się przyjemnościami życia. Kluczem jest umiejętność zbalansowania tego, co robisz i sprawienie, aby działania o wysokim poziomie dopaminy były nagrodą za pracę, a nie głównym celem twojego życia. I tak, od czasu do czasu detoks dopaminy czy dzień bez określonego działania o wysokim poziomie dopaminy mogą pomóc ci zresetować swoje receptory dopaminy i przywrócić zdolność do cieszenia się mniejszymi przyjemnościami. Warto jednak zaznaczyć, że jest to podejście dość indywidualne i nie każdemu może pasować. Niektóre osoby mogą preferować bardziej zrównoważone podejście, w którym starają się równomiernie integrować zarówno trudne, jak i przyjemne doświadczenia w codziennym życiu. Ostatecznie kluczowe jest to, aby być świadomym swojego zachowania i motywacji, a także umieć dostosować swoje nawyki w zależności od tego, co naprawdę przynosi nam satysfakcję i spełnienie. Detoks dopaminy czy restrykcje odnośnie działań o wysokim poziomie dopaminy to narzędzia, które można zastosować, ale warto eksperymentować i dostosowywać je do własnych potrzeb i preferencji. Jestem bardzo ciekawy, jakie masz zdanie na temat tego filmu. Czy był on dla ciebie pomocny? Zostaw komentarz i podziel się ze znajomymi. Być może dla nich ten materiał będzie bardzo pomocny. Niech Feniks będzie z tobą.